Nie przedłużając, witam serdecznie. Jest z nami Bogumił Sobula, pierwszy wiceprezydent Katowic, Waldemar Bojarun, wiceprezydent Katowic, Marek Szczerbowski, prezes zarządu G K S Katowice oraz Łukasz Czopik, wiceprezes zarządu G K S Katowice.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, jest wiele miast w Europie, których, w których kluby są wizytówką. Myślę, że możemy powiedzieć, że GieKSa także staje się wizytówką dla Katowic.
Panie redaktorze, dobre określenie staje się. Mamy świadomość tego, co przez ostatnie lata zrobiono. Mamy świadomość trudnych początków tej odradzającej się GieKSy. Pamiętamy wszyscy o manifestacjach kibiców, którzy przed Urzędem Miasta prosili wtedy prezydenta Piotra Uszoka o to, by ratował klub. Taka decyzja została podjęta. Tą, tą decyzję kontynuuje i rozwija pan prezydent Marcin Krupa. I efekty mogliśmy dzisiaj omówić. Bardzo, bardzo cieszę się, że klub działa na zdrowych warunkach, że liczy każdą złotówkę, że wiemy, gdzie każda złotówka trafia. Wie, cieszę się, że jest efekt sportowy, że koncentrujemy się na sporcie, a nie na marketingu. Ten marketing byłby erzacem. Jest wynik sportowy, jest szkolenie, jest ta właściwa piramida, jest stabilna sytuacja finansowa. Z ostrożnym optymizmem patrzymy w przyszłość. Dlaczego z ostrożnym? Dlatego, że to sport. Dlatego, że otoczenie społeczno-gospodarcze, polityczne jest takie, że mamy znacznie mniejszą pewność tego, co wydarzy się jutro, ale nasza konsekwencja w tym, by budować wielosekcyjny klub, jest niezmienna. Jeżeli na to pozwolą warunki, będziemy to nadal robić. To nie jest inwestycja w sam sport zawodowy. To jest przede wszystkim inwestycja w społeczeństwo naszego miasta, w pokazywanie określonych możliwości spędzania wolnego czasu, sposobu na życie, aktywności. No, chodzi o to, by tych młodych, małych i średnich wyrwać spod kompu- sprzed komputera, spod, sprzed monitora, aby zdjęli słuchawki i razem z rodzicami te dwie, trzy godziny, cztery w tygodniu spędzili w sposób aktywny. Z nich mogą wyrosnąć prawdziwi kibice, ci, którzy zwiążą się z Gieksą na lata.
Panie prezydencie, patrząc na te ostatnie dwanaście miesięcy, myślę, że każdy katowiczanin, nie tylko kibicujący G K S-owi, może czuć dumę.
Tak, wszyscy możemy być dumni z tego, jak G K S Katowice dzisiaj funkcjonuje i jesteśmy pełni radości, jeśli chodzi o sukcesy sportowe, w szczególności oczywiście sukces hokeistów, to po pięćdziesięciu dwóch latach zdobyty tytuł Mistrza Polski jest tym powodem, który najbardziej Uskrzydla nas wszystkich i jest powodem do wielkiej radości, ale także pozostałe sekcje sportowe mogą poszczycić się sukcesami. Szachiści, trochę niedoceniani, może mniej P R-owscy, ale jednak znakomite wyniki. Jan Krzysztof Duda to przecież wicemistrz i mistrz Polski, cały klub z tytułem wicemistrzowskim, no to są powody do radości i dumy. Sekcja siatkarska świetnie się zaprezentowała w tym sezonie, wchodząc po raz pierwszy w historii naszej siatkarskiej GieKSy do fazy play-offu. No i piłkarze już przed zakończeniem rozgrywek, jeszcze przecież dwa mecze, a oni już mogą być pewni utrzymania w lidze, a taki cel został przed nimi postawiony. Reasumując, pasmo sukcesów odnoszonych dzięki wielkiemu zaangażowaniu zarówno prezesa Szczerbowskiego, całego sztabu trenerskiego w poszczególnych sekcjach, no i oczywiście zawodników, którzy na ten sukces najbardziej zapracowali. Ja pamiętam z historii jeszcze doskonale czas, kiedy kibice zabiegali o to, żeby miasto włączyło się w organizację klubu, włączyło się szerzej we sfinansowanie klubu, a tak jest dzisiaj. Czy można oczekiwać od miasta czegoś więcej? Nie. Zaangażowanie pana prezydenta i miasta Katowice w realizację obiektu, który powstaje w rejonie ulicy Bocheńskiego, jest najlepszym dowodem na wielkie zaangażowanie miasta. Zaangażowanie finansowe za pośrednictwem formuły konkursowej w poszczególne sekcje klubowe również pokazuje wielkie zaangażowanie miasta Katowice w klub. Ja myślę, że jedyne, co, czego nam brakuje do pełni szczęścia, to właściwej postawy kibiców piłkarskich. O ile postawa kibiców hokejowych, siatkarskich, kibiców, którzy wspierają nasze piłkarki i szachistów jest na najwyższym poziomie, to o tyle postawa części środowiska kibiców piłkarskich pozostawia wiele do życzenia. Zdarzenia, które miały miejsce na obiekcie i wyłączyły nam obiekt fizycznie z udziału publiczności, no, są tym, co jest zdecydowanie do poprawy. Wprost oczekiwalibyśmy pozytywnego zaangażowania środowiska kibicowskiego, bo ono jest bardzo duże, ale podkreślę słowo pozytywnego, bo tego tutaj brakuje.
Panie prezesie, patrząc wstecz na te ostatnie dwanaście miesięcy, każda z drużyn G K S-u Katowice, można powiedzieć, że zmierza w odpowiednim kierunku. Teraz chcemy zbierać tego owoce dalej.
No tak, dlatego że sukces sportowy daje przesłankę do tego, żeby rozwijać i rozbudowywać mistrzowską rodzinę. To jest sukces sportowy, generuje chęć utożsamiania się z tą drużyną. Bardzo dobrze by było, żeby od najmłodszego pokolenia można było wpajać, że aktywność fizyczna, wytrwałość w treningu i praca zespołowa przynoszą efekty, stąd serduszko GieKSy i stąd ta akcja, która powinna się rozwijać.
Dzisiaj taka mocna deklaracja miasta Katowice, że no jest zadowolony z, z kierunku, w jakim się to wszystko rozwija. To jest chyba bardzo ważne, bardzo ważny taki sygnał też, bodziec dla wszystkich w klubie.
To nie tylko miłe dla mnie, ale powinno być miłe dla was wszystkich, dla pracowników klubu. Ja pracowałem w kilku organizacjach, ale zespół, który dzisiaj jest w G K S-ie, jest najsilniejszym merytorycznie zespołem, z jakim miałem przyjemność współpracować, więc te podziękowania, które składał pan prezydent, są również dla wszystkich pracowników klubu.
Dziękuję, panie prezesie.